Dzisiaj naszym dzieciątkom już tydzień się spełnił, już zrobiły się większe. Busia ich pięknie karmi. Dziewczynka już ma pigment ciemny na nosku. Chłopaki też zaczynają mieć takie noski ciemniejsze. I nawet u dziewczynki otwierają się oczka. Tutaj jest nasz tatuś. Tatusiowi tylko można na razie oglądać dzieci. Nie wolno podchodzić, Busia nie pozwala. No i tak, teraz laśniejemy. Pokażę bliżej. Wkrótce otworzą swoje oczęta i będę patrzeć na ten cudowny świat. Pozdrawiamy! Jeżeli ktoś jest zainteresowany, proszę dzwonić prywatnie na Messengera albo pod numer telefonu sześćset dwa siedemset siedemdziesiąt siedem pięćset dwadzieścia. Pa, pa!